Cześć, Piotruś już wrócił?
Nie wiem.
Muszę koniecznie z nim porozmawiać. Już dawno powinien być w domu. Może poleciał do kolegi. Byłaś przez cały czas w domu? Renata? <laughs> Przecież ten telewizor jest włączony. Ty dobrze się czujesz?
Mówiłaś coś?
No, nic ci nie jest? Nie jesteś chora?
Nie, nie. Nie, dlaczego?
Nic tak przez chwilę pomyślałam, że nic nie odpowiadasz, telewizor wyłączony.
Bo wiesz, tam teraz nie dają nic dobrego.
Do tej pory ci to nie przeszkadzało, zawsze grało od rana do wieczora.
A co to za jakieś śledztwo z powodu wyłączonego telewizora? Nie mam ochoty na telewizję. To wszystko.
Wszystko w porządku?
Wuniu, ty zawsze traktowałaś Kamilkę jak siostrę, prawda?
<laughs> O co ci chodzi? Nie rozumiem.
No, zawsze uważałaś Kamilkę za swoją siostrę, powiedz!
No, wiesz, starałam się. Tyle lat mieszkamy pod jednym dachem. A to, że nie jesteśmy z jednego ojca ani matki, to nigdy mi nie przeszkadzało. Chociaż czasami zastanawiałam się, jakby to było, gdyby istniały między nami więzy krwi. Zwłaszcza wtedy, kiedy dopiekała mi. A wiesz, sama. Czasami się to zdarzało. A skąd te pytania?
A ty nie pomyślałaś, że ona, jak to mówisz, dopiekała ci, bo, bo była o ciebie zazdrosna.
Zazdrosna? O mnie?
Tak. O twoje stosunki z Kazimierzem. On zawsze traktował ciebie jak pupilkę. A ty nigdy nie zwracałaś uwagi na to, jak odnosi się do Kamili. Bo zawsze było tylko Ewa, Ewa, Ewa.
O co ci chodzi? Przecież był moim ojcem. Byliśmy ze sobą zżyci, ale no chyba nie będziesz miała mi teraz tego za złe. Zresztą, jak pamiętam, zawsze starał się traktować nas równo. Nie robił różnic. Starał się być sprawiedliwy.
<laughs> Jaki on był naprawdę, to ty nie masz pojęcia.
Ja nie mam pojęcia, jaki był mój ojciec. Nikt nie znał go tak dobrze jak ja. Zaręczam ci.
Często rozmawialiśmy ze sobą. Zawsze mogłam o wszystko go zapytać. On nigdy nie miał przede mną tajemnic, ja zresztą też nie.
<laughs> Akurat. Zawsze byłaś ukochaną córeczką tatusia, ale tak naprawdę to w ogóle go nie znałaś.
Co się z nią dzieje?
Mieliście być gotowi w zeszłym tygodniu. No tak, rozumiem, ale to już jest ostateczny termin. Przez brak ulotek stracimy klienta. No, liczę na ciebie. Cześć. Załatwiłaś wszystko?
Tak.
Jeszcze ci dzisiaj nie mówiłem, że ślicznie wyglądasz.
A, dzięki tobie.
Mhm.
Jestem tu służbowo, szefie.
Dobra. Co tam masz?
A, popatrz.
Mhm.
Ta drukarnia, z której korzystamy, jest okropnie droga. Nie uważasz? Warto by było znaleźć jakąś tańszą. Myślę, że to nie byłoby jakoś specjalnie kłopotliwe.
Może i tak, ale to dobra drukarnia. Korzystamy z niej, kiedy klient chce ekstra druków, rozumiesz, coś eleganckiego na dobrym papierze.
No, ale warto by było zejść trochę z kosztów w ten sposób. Hmm? Nie no, zrobisz oczywiście jak uważasz.
No czekaj, czekaj, no dlaczego się od razu tak najeżasz? Nie obrażaj się zaraz.
Staram się jak mogę. Mam wrażenie, że ty mnie komple- kompletnie olewasz i nie traktujesz mnie poważnie.
No ale skąd? No przecież widzę, że orientujesz się coraz lepiej. No i właśnie miałem ci coś zaproponować. A może przejrzysz kosztorysy z ostatnich sześciu miesięcy i przeanalizujesz koszty, co?
Hmm. Widzę, że jednak masz do mnie odrobinę zaufania.
Jak możesz o to pytać? Kocham cię.
Cześć. Przeszkadzam?
Nie, skąd? Właściwie to dobrze, że jesteś. Słuchaj, właśnie zaproponowałem Kamili, żeby zajęła się analizą kosztów. Wiem, że powinienem o tym najpierw rozmawiać z tobą, ale sam rozumiesz. Ostatnio kiepsko się z tobą rozmawia.
Tak, wiem.
A zostawię was samych.
Nie, nie. Zostań. Bardzo się cieszę, że zastałem was razem. Chciałem was przeprosić za tamten wieczór. Zachowałem się jak ostatni cham. Ostatnio nie jestem w najlepszej formie. To było głupie, przyznaję. Wiktor, sam wiesz, że cię bardzo lubię i cenię. Mam nadzieję, że się nie gniewacie.
No wiesz, stary, nie od wczoraj coś złego się z tobą dzieje.
Przepraszam.
Kamila zrobiła analizę ostatniego miesiąca i ma pewne pomysły na obniżenie kosztów. Między innymi uznała, że korzystamy ze zbyt drogiej drukarni.
Tak? To całkiem możliwe, ale na drukarnię trzeba uważać, wiesz jak to jest. Radziłbym ostrożność. Ale zrobicie jak chcecie.
No dobrze, muszę już iść. Obiecałem Monice, że wrócę na obiad. A cieszę się, że jesteśmy przyjaciółmi. Nawet nie wiecie, jakie to teraz dla mnie ważne.
No. I znowu zostaliśmy sami z całą robotą. A z nim to naprawdę niedobrze.
Wiktor?
Mhm.
Ty myślisz, że on był wobec siebie naprawdę szczery?
Myślę, że tak. Było mu naprawdę głupio.
A ja myślę, że jemu zależy tylko na tym, żebyś nadal za niego harował. Hm? Przestraszył się, że wczoraj trochę przesadził i postanowił załagodzić sprawę. Jak się okazało, że wszystko gra, to powiedział, rób ta co chce ta, i już go nie ma.
Czasami sam nie wiem, co o tym myśleć.
Wiesz co?
Mhm.
Kiedy pytałam o tę bardzo drogą drukarnię w pokoju grafików, to powiedzieli mi, że to on ją wynalazł i że to jego pomysł.
No możliwe. Zdaje się, że właściciel drukarni jest jego znajomym.
No, to nic dziwnego, że tak mu na niej zależy.
A co chcesz przez to powiedzieć?
No wiesz, może bardziej zależy mu na interesach swojego znajomego niż naszej firmy.
Słucham? To do ciebie.
A, słucham? A, cześć, Bogdan.
Słuchaj, Kamila, czy mogłabyś być dzisiaj na Kościuszki? No, ja organizuję małe przyjęcie rodzinne. No powiedzmy o ósmej. Dowiesz się wszystkiego. I radzę ci, nie spóźnij się. Czeka nas ciekawy wieczór. Tak. No dobrze. No to, no to jesteśmy umówieni. No cześć.
Mhm. Cześć.
Coś się stało?
Raczej dopiero się stanie. To Bogdan zwołuje jakiś rodzinny spęd. Nigdy tego nie robił, a w dodatku był w doskonałym humorze. To nie wróży nic dobrego.
Cześć. Głodny jesteś?
Nie, nie, jadłem już.
Jadłeś? Co, w domu były tylko jakieś resztki.
No, kupiłem sobie coś u Turka.
Kupiłeś? A skąd miałeś forsę?
Wezwał mnie taki jeden melepeta, bo komputer mu się zawiesił. Naprawiłem w pięć minut, no i zapłacił. Nawet sporo. Jak nigdy.
Wspaniale. Mówiłam, że to się sprawdzi. No, powiedz, że miałam rację.
Miałaś, miałaś. Kto mówi, że nie?
Ja coś, słuchaj, ja... Nie gniewaj się, ale ja będę musiała jeszcze wyjść.
Nie ma sprawy.
Naprawdę. Nie gniewasz się? Mieliśmy iść dzisiaj do kina.
Nie dziś, to jutro. Nic się nie stało. A gdzie się wybierasz?
Bo wiesz, ojciec mnie dzisiaj złapał przed szkołą i prosił, żebym była w domu, bo urządza jakieś zebranie rodzinne. Ale nie udało mi się z niego wydobyć, o co chodzi. Ale prosił mnie, żebym była. Niby mi to wisi, ale powiedziałam, że będę. No to muszę być, nie?
Jasne, jasne.
To ja wrócę jak najszybciej, tylko będę mogła. No. Ale naprawdę nie gniewasz się na mnie?
Nie.
To pa.
Co za bzdury.
Zawsze lubiłaś ten program.
E, skąd możesz wiedzieć?
Bo mówiłaś, że jest świetny.
Ostatnio strasznie dużo jesz. Uważaj, bo będziesz grubasem.
Muszę dużo jeść, bo dużo trenuję.
Ale jak zjesz jedną kanapkę mniej, to mniej utyjesz.
No chyba trochę ciocia przesadza. Zrobiłem sobie tyle kanapek, na ile mam ochotę. A jak ciocia jest głodna, to niech sama sobie zrobi kanapki.
Ależ ty jesteś bezczelny. Nie widzisz, że ledwo żyję.
Nie mam siły na gotowanie.
Zawsze ciocia tak mówi, żeby nic nie robić. A zresztą kanapek się nie gotuje.
Jak ty śmiesz tak się do mnie odzywać? O, o, o Jezu, moje serce! Mnie nie wolno się denerwować!
Cześć. Ojca jeszcze nie ma?
A co?
Prosił, żebym była o dziewiątej, a jest już pięć po.
Mówił, o czym chce rozmawiać?
Nie.
Dobry wieczór. Bogdan już jest?
Dlaczego pytasz?
No, Podobno ma być jakieś rodzinne spotkanie. Mógł być chociaż punktualny.
Jakie znowu spotkanie? O czym ty mówisz? Czego on chce?
Nie wiem, myślałam, że ty coś wiesz.
Mnie nikt nic nie mówił. Chodź do mojego pokoju.
Co tu się dzieje?
A skąd mam wiedzieć?
Ale po co on was tu wezwał?
Nie wiem.
Ale musiał ci coś powiedzieć.
Nie. Dość kategorycznie oznajmił mi tylko, że we własnym interesie mam być tutaj dziś o dziewiątej.
To dlaczego wezwał tylko Magdę i ciebie? Co on do was ma?
Mówił coś o rodzinnym spotkaniu, więc pewnie dotyczy wszystkich.
Dlaczego mnie nie powiadomił? Ja czuję, że on to robi przeciwko mnie.
Przeciwko tobie? Dlaczego ty?
Skoro umawia się z wami za moimi plecami?
Nie przesadzaj. Zniszczyłaś testament?
Nie.
Dlaczego?
Byłam u tego ćpuna z samego rana, ale on... Nie wiem, czy był naćpany, czy co, ale zaczął coś kręcić, że nie ma oryginału przy sobie.
Jak to?
Powiedział, że muszę czekać.
Cholera.
Wszystko przez ciebie. Gdyby nie twoja chciwość, zapłaciłabym mu wczoraj wieczorem i miałybyśmy oryginał testamentu. Ale ty uznałaś za stosowne okraść, ograbić własną matkę. A dla kogo ja te pieniądze trzymam? Dla kogo?
Nie wiem. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Nic mnie to nie obchodzi.
Zwołał rodzinne zebranie.
A jeżeli ten Jacek... Nie, nie, ja tego nie przeżyję. Bogdan wypytywał mnie ostatnio o Kazimierza, czy miał jakieś dzieci na boku. On wszystko wie. Chyba mnie zaraz szlag trafi. Przecież mnie nie wolno się denerwować.
Przestań histeryzować, nic ci nie będzie. Myślisz, że ten Jacek mógł...
Może to on.
Postaraj się uspokoić. Słyszysz?
Tak, tak. Muszę się wziąć w garść. Cholera.
Gdzie są wszyscy?
Renata z Kamilą u siebie.
A Ewa?
Nie wiem. Nie ma jej.
Przecież kazałem jej... Kazałem jej być o dziewiątej. Jest już dwadzieścia minut spóźniona.
Mama śpi w swoim pokoju. Jak chcesz, to mogę po nią pójść.
Świetnie. Co u ciebie? Jak w szkole?
Pójdzie. W porządku.
A Jacek?
Chyba coraz lepiej. Zaczął pracować.
A co robi?
Wiesz, on genialnie zna się na komputerach, mm. więc naprawia. Zakłada ludziom nowe programy i tak dalej. No wiesz, porozwiesza ogłoszenia w okolicy i ma nawet sporo klientów.
Witaj, Boguniu, dawno cię nie widziałam. Zaniedbujesz mnie.
No gdzieżbym śmiał.
Po co nas tu wezwałeś?
Siadajcie. Proszę. Musimy zaczekać na Ewę.
A gdzie ona jest?
Zaraz tu będzie.
Dzień dobry. O co chodzi?
Siadaj, to się dowiesz.
Piotrusiu, idź do łóżka, już jest późno.
Ale...
Idź się umyj. Jest pół do dziesiątej, papa.
Dobra, jak chcesz, dobranoc.
Pewnie jesteście zdziwione, że was tu wszystkie zaprosiłem. Miałaś rację, Wuniu. Twój ojciec zostawił testament. Znalazłem go.
O Chryste.
Spokojnie.
Czytałeś go?
Tak.
Gdzie go znalazłeś?
To jest temat na osobną rozmowę. Chciałbym was wszystkie zaznajomić z treścią tego testamentu.
To jest bardzo intrygujące.
A, a skąd masz pewność, że ten testament jest autentyczny?
No chyba sobie żartujesz. Chciałbym, żebyś właśnie ty go przeczytała.
Warszawa, szesnastego września dwutysięcznego roku. Ja, Kazimierz Kamieński, urodzony...
Wybaczcie mi. Przepraszam, źle się czuję, to nie na moje nerwy.
Siadaj, nie wygłupiaj się.
No, dobrze, już dobrze. Czytaj. Czytaj.
Ja, Kazimierz Kamieński, urodzony dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Warszawie. Następująco rozporządzam swoim majątkiem, który składa się z niżej wymienionych nieruchomości i ruchomości. Moje mieszkanie przy ulicy Pułaskiego czternaście, mieszkania dwanaście oraz wszystkie ruchomości znajdujące się w nim zapisuję mojej wnuczce Magdalenie Werner, córce Ewy z Kamieńskich i Bogdana Wernera.
<laughs> Mówiłam. Zawsze wam mówiłam, że to mieszkanie jest moje. Dziadek mi je już dawno obiecał. To co? Teraz sprawa jest już chyba jasna, hm?
Czytaj dalej, Ewuniu.
Jeżeli chodzi o wyżej wymieniony księgozbiór, ja tutaj nie przeczytałam, który jest w moim posiadaniu od prawie pół wieku, a który pozostaje w depozycie Biblioteki Narodowej, zapisuję go moim wnukom Magdalenie Werner oraz Piotrowi Werner, z tym zastrzeżeniem, że do ukończenia przez nich dwudziestu jeden lat w wypadku mojej wcześniejszej śmierci roz-, rozporządzać księgozbiorem i podejmować decyzję o ich częściowej lub całkowitej sprzedaży będą ich rodzice. W wypadku decyzji o sprzedaży księgozbioru całość uzyskanych wpływów ma być podzielona na dwie równe części, umieszczona na kontach bankowych Magdy i Piotra, gdzie mają procentować aż do osiągnięcia przez moje wnuki wieku dwudziestu jeden lat.
Jestem bogata.
Świetnie, świetnie, Maciu.
Prawa do kamienicy w przypadku ich odzyskania należą się w połowie moim dwóm córkom. Ewie Werner z domu Kamieńskiej, Kamili Kłos, której jestem biologicznym ojcem, a która nic dotąd o tym nie wiedziała. Ja nie rozumiem.
Czytaj dalej, to zrozumiesz.
Zaraz. To znaczy, że Kamila jest córką dziadka, tak?
No, tak, to jest wyraźnie napisane. Ewie Werner z domu Kamieńskiej, Kamili Kłos, który, której jestem biologicznym ojcem. Sytuacja taka była zawsze dla mnie problemem, a zdaję sobie sprawę z cierpień, jakie sprawiłem mojej drugiej córce, utrzymując ją w niewiedzy na ten temat. I w tym testamencie pragnę jej to wynagrodzić z całego serca.
Z tego wynika, że jesteśmy siostrami.
Tak wynika. Owszem.
Co? Co się tak patrzycie? Boże. Boże, po co on to wszystko wywlókł? Po co mu to było? Po tylu latach. To on mi kazał kłamać. To on wymógł na mnie przysięgę, że nigdy nie wyznam Kamili ani nikomu innemu prawdy. To wszystko jego wina. A ja musiałam z tym żyć. Co myślicie, że mi było łatwo? Ile razy mi się serce krajało, jak widziałam, jak Kazimierz traktuje Kamilkę. A to biedne dziecko połykało łzy w kąciku. Co ja mogłam na to poradzić? Byłam całkowicie zdana na jego łaskę i niełaskę. Kazał mi przysięgać przed Bogiem. Więc przysięgłam.
Bardzo wzruszające, zaraz się rozpłaczę.
Kamilko, córeńko.
No dość tego, skończ tę komedię.
Ale przecież dziadek ożenił się z Renatą, kiedy Kamila miała już dwa lata. To wynika z tego, że kręcił z Renatą jeszcze przed śmiercią babci.
Nie jesteśmy tutaj po to, żeby sądzić ojca.
Magda tylko stwierdza fakt.
Tak czy inaczej jesteśmy siostrami.
On okłamywał was przez całe życie. A ja myślałam, że jest taki szlachetny.
Masz rację, Madziu. Niestety.
Nie masz prawa sądzić ojca!
A ty możesz? I uważasz, że to jest w porządku, naprawdę?
Nie, nie, nie wiem, dlaczego tak postąpił, ale teraz ojciec nie żyje i na pewno nie będzie mógł nam powiedzieć, dlaczego.
A ja mogę ci powiedzieć. Wstydził się. Wstydził się bękarta. Chciał uchodzić za idealnego ojca i męża i to przede wszystkim w twoich oczach, Ewuniu. Nie pamiętasz, jak oskarżałaś go o śmierć swojej matki? Mówił, że, że boi się ciebie stracić, że, że się odsuwasz od niego. No więc kazał mi milczeć, a ja milczałam. O, oboje milczeliśmy.
Przestań! Dość tego teatru. Ewa, tu nie ma nic do rzeczy. Dobrze o tym wiesz. Dobrze wiesz, że chodziło tylko o pieniądze Kłosa. Trzeba go jak najszybciej o tym zawiadomić.
Wykluczone! Ta sprawa nie może wyjść poza ściany tego domu.
A dlaczego? Boisz się, co?
Boisz się? A? No bo jeśli nie chodzi o pieniądze, to o co?
Chyba powinien się dowiedzieć. Kamila ma rację.
Ale to byłby skandal na całe miasto. Po co nam to? To nam tylko skomplikuje życie.
To wasza sprawa, co zrobicie, ale Kłos powinien wiedzieć, że Kamila...
A Kłos jest starym, schorowanym człowiekiem. Takie sensacje go zabiją.
Poza tym liczysz na to, że jak umrze, to zostawi coś niecoś Kamili.
Zawsze sądzisz wszystkich tylko po sobie. Więc zostałam pominięta w jego testamencie. Za tyle lat oddania. Za tyle lat.
Zawsze możesz mieć zachowek jako wdowa.
Ile to będzie?
Nie wiem, możesz wystąpić.
Adam? Cześć, to ja.